Siema, siema, z tej strony RoteQ, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj postawiłem na klasyk, ponieważ to odcinek już drugi z serii Przegląd Cheatów. Postawiłem na Huzuni, jednak dodam od siebie taki smaczek w postaci mojego doświadczenia z adminowania i pokażę wam po prostu zamiast tego jego opcji, ponieważ myślę, że to każdy zna, pokażę po prostu, jak to ukryć, żeby admin tego nie wykrył i myślę, że naprawdę to bardzo, bardzo fajna opcja. Dziś, dzisiaj na ścianę zadymiarzy trafia ta osoba i ta osoba. I już teraz wpisuję i za chwilę się widzimy. No okej, osoby wpisane. Dzisiaj znowu losuję dwie osoby na tablicy. Dajcie łapkę, subskrypcję i komentarz. Ja losuję dwie osoby. Widzimy się w odcinku. Dobra. Okej, jesteśmy już w Minecrafcie i od razu na wstępie mówię, że nie ma... Okej, tak więc jesteśmy już na Minecrafcie i na wstępie teraz mówię, że na tablicy nie ma tych osób, które wpisaliśmy w wstępie, ale po prostu ten, yy, ta część materiału jest po prostu nagrana trochę wcześniej niż ten cały wstęp, więc yy, już w kolejnych odcinkach to normalnie będzie. Tak więc co? Jak widzicie, jestem teraz na Huzuni, jak widzicie w lewym górnym rogu. Mam normalnie pod insertem wszystko tutaj na Huzuni. I na wstępie, tak jak to wszystko ustawiłem, admin sprawdza. Ustawiłem tak, jak powinno być, gdzie powiem, powiem jak tutaj później już, w późniejszej części odcinka. Mamy po F trzy, wszystko się zgadza. Optifine D jeden. I dobra. Teraz tak naprawdę w Minecrafcie, gdy robimy po prostu tego, ten, ten trik z Huzuni, że po prostu go tak wyłączamy, to jedyną opcją, żeby admin nas po prostu wykrył, jest to, żeby kliknąć tego prawego shifta, a ogólnie jedyny sposób, żeby po prostu przeciwko mu zarazić, znaczy może to odbindować, ale ja na tyle zaawansowany nie jestem, więc na tym się aż tak bardzo nie znam, ale po prostu gdy admin nas sprawdza, cały czas trzymamy shifta, bo ponieważ wtedy, gdy trzymamy shifta, wtedy może kliknąć prawego shifta, się to nic nie wyświetli, nie? A tak to wszędzie normalnie będzie pisało elegancko w Snowbar Settings, wszystko będzie pisało H D U D jeden, wszystko będzie elegancko pisało. No i gdy admin tam wejdzie w teksturpaki, wszystko i tak dalej, i normalnie będzie. I wchodzi nam wtedy w wersję gry. I teraz przechodzimy do samego creme de la creme, ponieważ myślę, że wersji, znaczy Huzuni jest na tyle popularnym, popularnym cheatem, że nie trzeba jakby nigdzie go przedstawiać, więc też y, tych opcji nie trzeba tak bardzo pokazywać wam, bo sami to myślę, że dobrze znacie. Okej, znajdujemy się aktualnie w kropka Minecraft, więc wchodzimy tutaj w versions i potrzebne są ogólnie nam dwie wersje. Jedna wersja jest to Huzuni, na którym, na którym teraz wam wszystko pokażę. Czyli to jest Huzuni, yy, które myślę, że możecie wszędzie sobie pobrać i ustawić sobie taką nazwę, jak tutaj mam na wer-, nazwie, nazwie wersji, czyli H D U D jeden. I tutaj normalnie też to wszystko podmieniacie. Wchodzicie tam w, no-, w notatnik, czekajcie, ja wam to muszę na O B S-ie pokazać. No i ten plik w notatniku tutaj też podmieniamy na tą samą nazwę, co, co udawaliśmy na wersji, czyli H D U D jeden. I ogólnie tak naprawdę już poza tym wszy-, wszystko jest normalnie zrobione, nie trzeba więcej nigdzie robić, ale, y, tutaj, w tym Huzuni tak naprawdę, bo wiadomo, tak jak wam pokazałem w poprzednim odcinku, y, to otwieramy za pomocą WinRara i normalnie admin wszystko nam widzi, nie? Tutaj mamy wszystko otwarte już przy WinRarze i pliki są typowe pod Huzuni, więc myślę, że każdy admin to raczej wykryje, ale teraz jest taki triczek, wychodzimy z tego i ta wersja, jak, jak wiecie, normalnie będziemy próbowali ją usunąć, to wyskoczy nam, że nie możemy jej usunąć, ponieważ na nie, na nie gramy, tak?
Ale teraz mamy wersję innego Optifine'a, byle jakiego, bo i tak na niego, jego nie będziemy odpalali, więc on nie, nie, nawet nie musi działać. Ale dajemy sobie animację taką samą jak, jak u góry, tylko gdzieś musicie tak w miarę niewidocznym miejscu dać podłogę. Tak, y, podłogę czy myślnik? Myślnik albo podłogę, tak żeby się po prostu admin tego nie skapnął. Mm, tak, tutaj, tutaj myślnik jest? Tak, tutaj dałem inaczej, tak? Ja dałem ogólnie podłogę, widzowie, nie, myślnik dałem zamiast tej podłogi tutaj między Optifine H D, bo jak widzicie, zaraz sam się pogubiłem, więc nie wiedziałem, które jest które. I to ogólnie odpalamy. Teraz yy, najlepiej tutaj w widoku mieć ustawione na razie ukryte elementy włączone i przerzucamy dowolną aplikację, której po prostu będziemy mieli odpaloną i dzięki niej nie, admin nie będzie mógł nam po prostu jej usunąć. Ja przypadkiem wziąłem tam jakieś sta- swoje stare makro i ważne jest, żeby w właściwościach, te, w właściwościach, ważne jest, żeby w właściwościach tutaj dać po prostu te, y, plik ukryty i zastosuj. Tutaj nic nie musimy robić, dajmy OK. No i teraz to makro ogólnie sobie odpalamy, tak żeby po prostu mieć na pasku. I po prostu podczas tego ja to już mam, mam to makro już odpalone, jest, jest ogólnie u mnie na pasku odpalone już. I teraz co musimy zrobić? Tak naprawdę widok, ukryte elementy i tego po prostu nie widać. Teraz jest taki plus, że możemy adminowi powiedzieć, że to jest po prostu nasze makro, na nim gramy i nic nie musimy nam robić, więc po prostu wychodzimy. I teraz jest ważny moment po, podczas tego sprawdzania, bo oprócz tych plików tak naprawdę wtedy już admin nie wykryje u nas nic. Jeżeli wszystko elegancko nam się uda, to nic nie musimy się już martwić. I powiedzmy, mamy tutaj tyle, najlepiej mieć dużo wersji ogólnie i mówić adminowi, słuchaj mordo, tak musi po prostu już wykorzystać swoją siłę bariery. Słuchaj mordo, nie usuń tych wersji, bo później będzie ciężko im przewracać się. Słuchaj, gram na tej wersji, zobacz sobie. I tutaj dajecie prawym, usuń i tej wersji nie możecie usunąć, ponieważ jest tam schowany, schowany makro. I uważam, że niektórzy, niektórzy admini się faktycznie na tym mogą nabrać. Spróbuję wam taki odcinek nagrać ogólnie na Huzuni. No i co, wchodzimy w to. Tu nic ogólnie nie ma. Hop to otwiera przy pomocy WinRara. No jak widzicie, to, tu są normalne pliki, R H, B i V, każdy jest normalna waga, ponieważ to normalna wersja Optifine'a. Więc ogólnie, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, jeżeli to wszystko zrobicie dobrze, tak jak wam pokazałem, to myślę, że niektórzy administratorzy wam to mogą, mogą tego nie wykryć, po prostu musicie mieć dobrą barierę, bo nie ukrywajmy, że połowa sukcesu na tych cheatach to po prostu mieć dobrą barierę. Dać jakiś tam kit, coś tam pobajerować, żeby po prostu wam uwierzył. Tego shita lepiej trzymać, żeby ten, lepiej, lepiej trzymać, żeby mm, admin wiadomo, bo admin klika escape'a i klika prawego shifta, więc na to warto uważać. No ale ogólnie, jeżeli dobrze to zrobimy, no to naprawdę nie mamy się o co martwić. No i co? Jeżeli tak zrobicie tak jak ja, to myślę, że niektórzy faktycznie tego nie mogą nie wykryć. Mam nadzieję, że wam się ten poradnik podobał. Jeżeli tak, jeszcze, jeszcze, jeżeli jesteście nowi, to dajcie subika, łapkę w górę i subskrypcję. Subika, łapkę w górę, subskrypcję. Subika, łapkę w górę i komentarz, bo losuję kolejne dwie osoby na ścianę zadymiarzy. Więc to, dzięki za oglądanko i naura! Fuu.